Mentalizowanie umożliwia nam dotarcie do tych nieuzmysłowionych emocji. I w jaki sposób to robimy podczas pracy z naszymi pacjentami, między innymi w grupie? Po pierwsze mamy relację terapeutyczną, czyli jakieś przymierze terapeutyczne, więź z naszymi pacjentami i relację przeniesieniową. W tej przestrzeni, prawda, relacji terapeutycznej pracujemy nad analizą emocji oraz mechanizmów obronnych, które w jakiś sposób blokują wyrażanie tych emocji i docieranie właśnie do tych emocji, które gdzieś są nieuzmysłowione. Robimy to, równocześnie budujemy wgląd, zwłaszcza na przykładzie relacji przeniesieniowej, czyli badamy, analizujemy to, w jaki sposób ktoś przenosi jakiś typ relacji związany na przykład właśnie z pozabezpiecznym stylem przywiązania na inne relacje z innymi ludźmi, co może się odtwarzać również w grupie i analizujemy to, zastanawiając się, z czego to wynika. To oczywiście pozwala też docelowo rozwinąć właśnie wgląd, ale też regulować chociażby różne emocje. I w jaki sposób analizujemy te emocje, w jaki sposób analizujemy mechanizmy obrony i budujemy wgląd. Mamy do tego szereg narzędzi. Od takich bardziej podtrzymujących jak pochwały, przez bardziej ekspresywne jak interpretacje. Pokażę Państwu teraz na przykładach, jak można używać tych różnych narzędzi właśnie w grupie, żeby budować taką postawę mentalizacyjną i rozwijać mentalizację jako kompetencję. Chwała. Na przykład to, co jest ważne, to też wzmacnianie takich adaptacyjnych zachowań poprzez pochwałę, na przykład, prawda, kontrolowanej mentalizacji, bo na tym nam zależy, takiej postawy mentalizacyjnej. Wyobraźmy sobie, że terapeuta może powiedzieć: słyszę, że kiedy automatycznie pomyślała Pani, że koleżanka specjalnie nie poszła z Panią na lunch, po chwili zaczęła się Pani zastanawiać, czy może jest jednak jakiś inny powód jej zachowania i zadzwoniła Pani do niej. A w kontekście grupowym również możemy o tym powiedzieć. Może być tak, że ktoś z grupy, prawda, zwróci na to uwagę. Możemy też zinterpretować w ten sposób jakąś sytuację w grupie, kiedy jedna pacjentka na przykład zareaguje na słowa innej najpierw jakoś automatycznie, a potem zatrzyma się i pomyśli. Komentowanie wydarzeń z empatią, na przykład wyobrażam sobie, że w tej sytuacji mogła Pani czuć się smutna, czyli nazywamy, odzwierciedlamy jakieś stany emocjonalne. To bardzo, bardzo fajnie też pracuje w grupie, kiedy pacjenci, prawda, odzwierciedlają swoje stany emocjonalne, kiedy ktoś na przykład opowiada jakąś historię, a nie ma kontaktu z emocjami, które ta historia w nim wywołała. Inne osoby mogą właśnie odzwierciedlić te stany emocjonalne. Zauważenie milczenia i zachęta do kontynuacji. Na przykład, prawda, pacjent nie rozumie albo nie zwraca uwagi na to, że milknie w jakichś określonych sytuacjach. Możemy zwrócić uwagę, że mam poczucie, że Pani zamilkła, czy może Pani powiedzieć, co takiego się w Pani teraz dzieje? Czyli zachęcamy do takiego spojrzenia do wewnątrz, prawda? I i przyjrzenia się temu, co dzieje się w pacjencie. W przypadku grupy też to, co możemy robić, to zachęcać do zmentalizowania tego, co dzieje się w danym momencie w grupie. Na przykład jak jest jakaś opowieść, jakaś historia, coś się dzieje i w pewnym momencie zapada cisza. I spróbować zanalizować, co takiego, z czego ta cisza wynika, czego ona dotyczy w procesie grupowym.